jeden punktów, co jest nieprawdopodobnym rezultatem.
I, i, no i nie, nie, w ogóle nie dacie mi porozmawiać.
Halo, halo?
Nie.
Aha,
Halo,
Halo, halo?
no dobrze.
Patryku?
No cześć.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Chcesz porozmawiać z Hugo?
No, dlaczego nie?
Właśnie dlaczego nie ma?
Porozmawiajcie sobie.
Pa, Pawle, powiedz mi tak, jak, jak e, tego właśnie, jak ten oczekiwanie, oczekiwanie twoje na, na nagrody właśnie, jak tego, jak, jak długo, co?
No, bardzo fajne pytania.
Paweł.
Paweł, Patryk.
No jak ja mówię?
Paweł.
No tak.
Tak. To, to może masz konkretne miałeś pytanie, czy nie?
<laughs> To takie właśnie było, bo chciałem porozmawiać sobie.
Aha.
Retoryczne, no dobrze.
Aha, rozumiemy. Pawle, słuchaj, wybierz dla siebie nagrodę, o którą będziesz grał w finale. Bardzo prosimy. Są y, nasze kaktusy, nie? Jak to się nazywa?
Kokosy.
Aha, to tak myślałem.
I który mamy odsłonić, Pawełku?
Dwójkę.
Dwójkę.
Bombę!
A bo, nie no i
I gramy o komputer.
Komputer!
właśnie, i bardzo dobrze, no.
Warto było czekać. Teraz tak, uwaga, wszyscy Hugolino-uwalniacze, oglądacze zaciskają kciuki, a Paweł zaprasza nas wszystkich do finału.
He.
Ale mamy siedzieć czy stać?
Możemy stać. Stójmy, stójmy.
Dobrze, stoimy.
Wszyscy wstają, wszyscy
Proszę bardzo.
Wojtek, wstań!
wstają i oglądamy finał.
Hugo nigdy się nie przemknie obok nas. No to bez.
I...
Hugo, jak nalejesz zielonego płynu do garnka, to coś zobaczysz.
To co się stanie? Co się stanie?
Pytasz, jakbyś nigdy tego nie oglądał. Bo właśnie co się stanie? O.
Wydawało mi się, że to był sen, że już to oglądałem.
Ene due rike.
I, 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 i uwaga, jaki będzie tego...
E. No.
Wynik?
I będzie chyba dobry. Będzie dobry?
I?
Jaki?
O nie!
O! Pawle, nie przejmuj się, nie przejmuj się, nagrody pocieszenia wysyłamy natychmiast do ciebie.
Postaramy się, żeby one były super w związku z tym, że cały tydzień musiałeś czekać na ten moment.
O rany, chyba źle wybrałem.
Szkoda, no szkoda bardzo, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że fajnie grałeś, uzyskałeś rewelacyjny wynik.
Gratulujemy. A teraz przypominamy o tym, że cały czas trwa konkurs miesięcznika Świat Przygód z Hugo. I takie właśnie kupony wysyłacie do tego miesięcznika i dzięki temu możecie się spotkać z nami w naszym programie, właściwie pograć z Hugo.
O właśnie.
No i właśnie tam w tym, w tym, w tym miesiącu znaje, możecie znaleźć właśnie w tym miesięczniku płytę z piosenkami śpiewanymi przez tego, przeze mnie właśnie nawet i przez Barka, Bartka Wronę i przez,
I kto dzisiaj?
Y
i przez Andrzeja i Wojtka też właśnie te.
I zagadki, i konkursy, i tak dalej.
I porady.
W tym tygodniu autorem najsympatyczniejszego hasła nadesłanego właśnie na takim kuponie jest
Jest.
Jest, łączymy się teraz z tym szczęśliwym czytelnikiem.
Janek.
Halo, Janku.
Halo, halo.
A, cześć.
Witamy cię, Janku. Powiedz nam, jak, jakie jest twoje nazwisko, ile masz lat, gdzie mieszkasz.
Na imię mam... <laughs> No,
Janek, to wiemy.
Janek. Nazwisko mam.
Yy, Bożyński.
Nie chcę...
Tak.
Mhm.
Mieszkam w...
W Swarzędzu.
I...
I lat mam sześć.
Yy, sześć.
Oj, piękny wiek.
Wtorek będę miał siedem.
A Janku, a pamiętasz może jeszcze hasło, które wymyśliłeś pisząc?
Tak.
To proszę bardzo.
Tak? Słuchamy.
Hugo fani, czy wy wiecie, że moc przygód przeżyjecie, telewizję oglądając, a od dzisiaj też czyta super pismo z komiksami, grami i informacjami.
Rewelacyjne, no i brawo, brawo, właśnie tak.
Brawo! Super.
Brawo!
No dobrze, ale teraz mogę, no,
Żebyś mógł zagrać w, z Hugo, to co Hugo musi się stać jeszcze?
Co?
co się musi stać? No oczywiście musisz odpowiedzieć na nasze pytanie konkursowe, które odpowiedź znajduje się e, w naszym miesięczniku.
W treści miesięcznika.
Tak właśnie, no.
To pytanie brzmi następująco.
Kto zada? Kto, kto zadaje?
Zastanów się, nie odpowiadaj zbyt pochopnie, zbyt pochopnie.
Może ty, Hugo, wiesz? Może ty, Hugo.
No dobrze, to ja może zadam pytanie. Uważaj, Janku, pytanie jest takie. Czy w południe cienie są najkrótsze?
Nie mylić z krótsze.
Południe, w środku dnia, słońce jest wysoko.
Tak.
Tak!
Tak, pewnie, że są
Tak! I
No
cienie, są naj...
bardzo, i to jest właśnie bardzo dobra odpowiedź.
świetnie.
Ale ty nie dodałeś, że w dzień
<laughs>
Brawo.
słoneczny.
Janku, wiesz, co teraz się stanie?
Aha.
Teraz będziemy wy- wybierali grę, w którą będziesz grał. W tej sekundzie.
No, znaczy komputer wybierze.
Proszę bardzo.
Proszę.
I ruszamy.
I start.
I kiedy, kiedy,
Bam.
Stop, stop.
już, już, stop!
Hu Hugo Kopter, oj, bardzo dobrze.
Hugo Kopter. Jeśli posłuchasz mnie, to na pewno skończysz tę grę w, z dużą ilością punktów.
Robię. Aha.
Tak, no może tak.
Czwórka w lewo, szóstka w prawo, dwójka do góry, ósemka na dół. Pierwszy i ostatni etap proponuję ci, żebyś przeleciał po prawej stronie. Po prawej stronie.
Może wystartujmy, co?
Ja proponuję, żebyś y, y, słuchał się Andrzeja, bo on jest pilotem z licencją.
Ruszajmy.
Ty, no, wiem, tak. A ja mam na przykład y, kawę ze śmietanką.
Grajmy! Grajmy!
Już niedługo wyrwiemy Hugolinę i dzieci ze szponów Scylli. Juhu!
Pra... Pr... Dobrze. I teraz w dół. Ósemka, ósemka. Osiem, już osiem. Dobra, dobra.
Ósemką, tak, świetnie. I lecisz po tej stronie, jest dobrze.
Jest bardzo dobrze, nie bój się. Jest bardzo dobrze. Tych diamentów może nie ma zbyt dużo, ale jest już trzeci.
Ale to jest inna strategia po prostu.
O, o to właśnie chodziło. O to właśnie chodziło. Przypominamy, że Janek ma sześć lat.
Sześć lat i świetnie pilotuje Hugo Kopter.
Dobrze. W lewo, w lewo, w lewo, po, po, po prawej, w lewo, czwórka, szybko, dobra.
W lewo, Janku. Czwórka. Świetnie. I tak zostań. Tu jest spokojnie, nic się nie zdarzy. Możesz ten diament zebrać. Był? Nie był. Nie, nie było go. Nie było go. I teraz spokojnie możesz wejść do tunelu. Świetnie. A w tunelu stalagmity, stalaktyty.
Uwaga, uwaga, uwaga. Tutaj yy,
Góra, dół, niebezpieczeństwo, lewo, prawo również.
Yy, na razie jest dobrze.
Dobrze jest, jest bardzo dobrze. Dobry kurs.
Nie widzimy tutaj niebezpieczeństwa, na razie nie widzimy.
On musi się G P S-em kierować. Tak świetnie. A moim zdaniem będzie w lewo, w lewo, w lewo się przesuń, w lewo, czwórka, czwórka szybko.
Tu będzie na pewno lewo, czwórka, czwórka.
Dobra.
Janku, jest super.
Bardzo dobrze.
I teraz znowu yy, prawa strona, czyli szóstka.
Prawa strona, bardziej bezpieczna.
Szóstką, szóstka, szóstka, tak?
Dobrze. I leć górą, leć górą, nie zniżaj się.
I chyba w dół, chyba górą. Jesteś pewny, że górą?
Oj, nie wiem, nie wiem. Góra, góra, nie wiem, nie wiem.
No właśnie. Nie, nie, w dół!
Mm. Powiedziałem, że nie wiem, krzyczałem, że nie wiem, ale spokojnie.
Jezu, jaki wielki ten pień.
Hugo, Hugo, nie zagaduj, jest dobrze.
Dobrze jest.
Hej, hej, uważaj, co robisz.
Czyli ta sama trasa.
To ty zmieniłeś ten pieniek, zawsze był niżej.
No, położyłem go tak, bo, no nie wiem, bo tak. I ten. I, czyli szóstką i w dół, w dół, w dół.
Całą noc nad tym pracowałeś.
Proszę bardzo.
Już jest tak blisko mety, że ja w ogóle jestem spokojny.
Uwielbiam te wasze porady, naprawdę.
Jesteśmy już w finale.
Uwaga,
<laughs>
Jesteśmy już w finale.
uwaga, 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 uwaga. Będzie jeszcze jeden pieniek?
Nie.
Dobrze, dobrze robisz, że lecisz.
Nie, to już będzie finał. To już będzie finał.
Jest, oczywiście.
Jesteśmy w finale, brawo!
Pewnie, brawo, Janku.
Proszę.
Piękne hasło, piękna gra i mam nadzieję, że będzie taki sam finał.
Janek wysłał hasło, znał treść miesięcznika i znalazł się w finale.
Mm.
No cóż, zobaczmy teraz wynik, oficjalne wyniki.
Pięknie.
Tych diamentów było kilka.
Siedem.
Osiem.
Osiem.
A, świetnie.
Czyli łączny wynik twojej rozgrywki pięćdziesiąt osiem punktów.
Czyli czas na finał.
Janku, proszę, teraz wybieramy wygraną, o którą będziesz grał w finale.
Czas na... Możesz...
Proszę.
Już wyskakują zza ekranu trzy kokosy i...
Który wybieramy? Pierwszy, drugi?
Nie, powiedz, powiedz.
Powiedz. Powiedz, który?
Dwójka.
Dwójka?
Dwójka.
Dwójka.
Dwójka, dobrze.
Pa.
I jest...
Dwójka.
Jest to komputer.
I...
Dobrze. I bardzo się cieszymy, bo gramy o wygraną główną herę.
Więc jeszcze raz, Hugolino uwalniacze, oglądacze, wstajemy, wstajemy, wszyscy wstajemy, zaciskamy kciuki za Janka, który ma sześć lat i proszę bardzo, zapraszamy do finału.
Proszę bardzo. Proszę.
<laughs>
Tak, tak.
Hugo nie przejdzie niezauważony.
Nie przejdzie zauważony? Mm.
Musisz wybrać zieloną butelkę i napełnić garnek. Wtedy coś zobaczysz.
Uwaga, uwaga, co się będzie działo. No wiadomo, teraz będzie...
Ten facet, co wyskoczył z kotła, bardzo do ciebie podobny. Tak? Do starej butelki, tak.
Nie, tak. Andrzej nosi inne okularki. Ene duerike.
Aha. I Janek postawił na trójkę.
I myślimy, Janku, że może to jest prawidłowy wybór.
Janku, chcielibyśmy się z tobą spotkać.
I jest to prawidłowy wybór.
I wygrał!
I spotkamy się na wyspie wulkanicznej.
Wygrał! Woo!
No brawo!
Brawo!
Komputer wędruje z wyspy wulkanicznej do Janka.
To znaczy najpierw Janek przywędruje do nas, a później wywędruje razem z komputerem.
Żebyśmy zobaczyli, jak Janek się cieszy.
Ale fajnie.
Co tam się w domu dzieje, Janku? Niech ktoś krzyknie, niech ktoś coś powie.
Rodzino!
Hurra!
O, Stille słyszeliśmy!
Bohaterze!
Kto się najbardziej w rodzinie cieszy?
Mm.
Kto najbardziej?
Ja.
No i tak być powinno.
Janku, masz już komputer?